Siema byki, a może i lwy, bo coraz więcej lwów na moim Instagramie i coraz więcej osób prosi o udostępnianie zdjęć. Stado lwów rośnie, wiadomo, będzie nas coraz więcej, bo lew nigdy nie jest sam, także jest siła i moc. Lew w stadzie jest o wiele groźniejszy, mocniejszy. I słuchajcie, dzisiaj taki temacik, jak dorwać Zoumę i Ibrahimovicia. Już wam to tłumaczę, bo wielu z was nie dowierza, myśli, że to są jakieś bzdury. E, oczywiście wszystko w życiu jest możliwe. Dla niektórych nigdy nic nie będzie możliwe, bo zawsze będą tam gdzieś na dole i nigdy się nie wybiją. Także to dla tych, co tak, takich malkontentów, którzy tam próbują coś tam mnie obrażać i tak dalej. Ale to są zwykłe śmiecie, także nie będziemy nawet o nich rozmawiać. Już wam to tłumaczę, jak dorwać Zoumę i Ibrahimovicia. Bardzo e, prosty sposób. Chodzi o to, że jak byłem dzieckiem, mm, miałem zainteresowanie, interesowałem się piłką nożną. I jak byłem dzieckiem, no, mieszkałem na Śląsku, wiele drużyn przyjeżdżało do nas na Śląsk i na przykład wiele, wiele, wielu piłkarzy, czy na przykład z innych dyscyplin, mieszkało sobie w hotelach. Na przykład w hotelu Warszawa, hotel Katowice, hotel Silesia. Ja będąc dzieckiem, mając takie zainteresowanie, zawsze podchodziłem sobie do tych mm, hoteli i czekałem, aż e, przyje, przyjadą piłkarze, na przykład z lotniska. I czekałem czasami cały nawet dzień, żeby jakiegoś piłkarza dorwać. Mówię w tym, w tym sensie dorwać, po prostu spotkać, pogadać, jakiś autograf e, mm, załatwić i tak dalej, i tak dalej. I właśnie w ten sposób można dorwać Zoumę Ibrahimovicia. Wystarczy poczekać sobie na niego przed hotelem. Na przykład, gdyby Szwecja grała na przykład z Anglią, ja bym sobie podjechał na Wembley do hotelu. Oczywiście musiałbym się dowiedzieć, w którym hotelu będą. Jeszcze jest pytanie, czy miałbym na to czas, ale oczywiście chciałbym ich dorwać. I oczywiście nie, że tam pobić czy coś, tylko zaproponować e, grzecznie waleczkę, mm, żeby e, ta osoba wiedziała, że jest taki ktoś jak ja, że jestem na nich wkurwiony za to, że zabili i znęcają się nad zwierzętami. Ja jako e, Daro Lew chciałbym z nimi zawalczyć w klatce. Jeżeli są tacy kurwa mądrzy, kozaki, umieją zabijać, to niech po prostu wyjdą ze mną do klatki i niech spróbują zrobić mi krzywdę. Także w ten sposób oto bardzo prosty i mm, jak Jak widzicie, można, można, wszystko można, trzeba chcieć. A dla tych nie, niedowiarków, którzy kiedyś mówili, a kurwa, nic z ciebie nie będzie, to tego, tego, srego. A już jestem po walce z Marcinem Najmanem, już jestem po wielu walkach, które dały mi jakąś tam rozpoznawalność, może jeszcze nie taką najwyższą, ale już dała. Także dla chcącego nic trudnego. Pozdrawiam serdecznie. Stado lwów oczywiście. Lwy są groźne, pamiętajcie. Ła! Elo, lecimy dalej.